Wyjęty spod prawa, właśnie tak, to nie jest zabawa, to nie jest takie proste. Czarny chleb i czarna kawa, parę lat w kryminale to była tylko zaprawa. W kutasie mamy wasze prawa, wasze sądy, wasze dziwnie wyglądające mordy. Nie przestanę, jeśli jesteś tu Boże, no to w imię Ojca, Syna, Ducha i Świętego. Amen. Mam przeczucie, że zaraz złego coś się stanie. Ulica mnie prowadzi, nie wiem w którą stronę. Ja w tym cały tonę, to jest moim domem. Nie wiem jak ty, ziomek, ale ja tu zostaję. Jeszcze trochę nabroję, właśnie tu zrealizuję swój życiowy projekt. Coś nie wypali, nie mówię ojej. Jazda na ostro przez całe życie moje. Popek z firmy, twardo na nogach stoję.
Pieniądz, całym światem rządzi, za ten pieniądz. W ogień skaczą ludzie, młodzi, przemoc. Na ulicy rządzi, udawaj, że nic nie wiesz, bo sam se zaszkodzisz. Pieniądz, całym światem rządzi, za ten pieniądz. W ogień skaczą ludzie, młodzi, przemoc. Na ulicy rządzi, udawaj, że nic nie wiesz, bo sam se zaszkodzisz.
Wyjęty spod prawa, bandyckie życie. Jeśli się nie boisz, to zapraszam na dzielnicę. Reprezentuję Brudni ulice, stamtąd pochodzę. 4 razy się zastanów, zanim staniesz mi na drodze. Uważaj, bo stąpasz po cienkim lodzie. Jeśli myślisz, że super z ciebie złodziej, nie zdążysz się obronić, siedzisz w sądzie. Zaczynają liczyć, ile masz na koncie. Setki kozaków pękają jak kondony. Możesz być zdziwiony, bo ja jestem. Szacunek i zasady są tutaj najważniejsze. On za mnie ręczy, ja za niego ręczę. Na ten temat mamy szersze pojęcie. Okradnie znajomków, to połamią ci ręce. Bądź w porządku, dobrze radzi hardkorowy MC. Firma.
Pieniądz, całym światem rządzi, za ten pieniądz. W ogień skaczą ludzie, młodzi, przemoc. Na ulicy rządzi, udawaj, że nic nie wiesz, bo sam se zaszkodzisz. Pieniądz, całym światem rządzi, za ten pieniądz. W ogień skaczą ludzie, młodzi, przemoc. Na ulicy rządzi, udawaj, że nic nie wiesz, bo sam se zaszkodzisz.
Zawsze i wszędzie policja jebana będzie! Zawsze i wszędzie policja jebana będzie! Firma! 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 Firma!